I witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Będę właśnie przystępował do instalowania systemu w komputerze taki, który jest przeznaczony na pracownię numer 2 w piwnicy. Niedługo powstanie od nowa pracownia numer 2 w piwnicy, jak będą ukończone prace remontowe w piwnicy. Natomiast miałem to w piwnicy instalować. Nie spodziewałem się, że będzie remont w piwnicy. No i akurat tak wyszło na to, że jednak system będzie instalowany tutaj. W chwili obecnej to jest taki pokój gościnny i w pokoju gościnnym no musiałem te wszystkie rzeczy położyć, bo jest największy. No i natomiast po dokonaniu przeglądu i czyszczenia i tego typu rzeczy postanowiłem przystąpić do instalacji systemu. A tu na górze mamy ten sprzęt do rozładowywania i ładowania i kontrolowania i reperowania akumulatorów. On już jest tu włączony. Chciałem pokazać, jak on to się reprezentuje. O, no, tego typu akumulatorki można sprawdzać, regenerować, ładować, wszystko robić, wszystkie operacje. Dzięki temu urządzeniu, które tu mamy. No, bardzo cieszę się z tego urządzenia, jest super, to piękny prezent. Piękny prezent i to oczywiście zbudowany, wujek go zbudował. No, miałem ja zbudować, ale nie czułem się akurat jakoś tak pewny tego. Myślałem, że będę robił dużo poprawek, a wujek po prostu od pierwszego ruchu ręką już zrobił na perfekt. Ja tylko dokupiłem komponenty, oczywiście zasilacze dwa dwuamperowe, obudowę, trochę za duża wyszła, ale w sumie wujek powiedział, że w sumie nie jest tak źle, bo będzie lepszy przepływ powietrza. No i te pleksy, które wycinałem w sumie niepotrzebnie, bo okazuje się, że teraz jest jeszcze lepiej jak bez tych pleksji, które miały tutaj zakryć całą tą przestrzeń. Miały być takie półeczki, na których te komponenty będą, a jest wykorzystana półeczka, która jest w tej ładowarko, jak to można powiedzieć, no można powiedzieć systemowi kontrolnemu służącemu do akumulatorów 3-woltowych. Tam ta dolna półeczka, która jest, pomogła po prostu wykonać perfekcyjnie, bardzo ładnie całą robotę. Tutaj jeszcze są bardzo piękne takie nóżki nalepione, których nie było. Wujek po prostu postarał się jakiegoś materiału, wyciął i jest po prostu ładnie. Bardzo ładnie wykonane dzieło, bardzo mi się podoba, jest super. No dobra, a teraz Będę przystępował do instalacji systemu Windowsa XP, bo to jest komputer, który służy tylko ewentualnie do takich rzeczy jak multimedia, czy ewentualnie odzysk danych, jakbym na przykład miał do odzysku jakiś dysk, czy czytnik, czy płytkę kompaktową, czy jakikolwiek nośnik, to po prostu tutaj mam takie możliwości. Tu mogę różne takie rzeczy sobie robić. No, oczywiście dla siebie odzyskuję dane, jakbym potrzebował, czy dla najbliższych przyjaciół, takich jak na przykład rodzina, jak mój super brat, super brat jeden, super brat drugi. Mam dwóch super braci. Siostra silnie toksyczna, to na tej nie wymieniam. Natomiast mam z kolei ze strony mojego chrzestnego super piękne dziewczyny, ale takie super fajne dziewczyny, takie mega dziewczyny. Monika, Natalia, one mi po prostu udostępniły altany i zawsze mogę... One mi udostępniają altany, udostępniały przez ten czas, kiedy było to po prostu idealnie możliwe czasowo. No a teraz się wszystko zmieniło, teraz wolę podróżować, zmieniać miejsca i być wszędzie, a nie w jednym miejscu. No to natomiast, kochani, przystępuję do instalacji Windowsa XP. To jest Windows XP od przyjaciół z firmy Securex. Byłem u przyjaciół w firmie Securex w serwerowni i tam właśnie parę takich fajnych antyków, z których jeszcze można korzystać właśnie na takie lekkie rzeczy jak mikroprasownia numer 2 w piwnicy. I tu sobie zainstaluję Windowsa XP, trochę multimediów, trochę narzędzi programowych takich. No i jeszcze oprócz tego tu mam kartę telewizyjną do oglądania telewizji satelitarnej tylko. No tak po prostu taki brylancik po prostu można powiedzieć po środku płyty głównej. No dobra, no to hejka, siema, pa, trzymajcie się, przystępuję do dzieła.